Siema, siema, ziomeczki. Z tej strony Dawid i pokażę wam, jak skopiować daną rzecz, na przykład ten domek. Na przykład ten, ten, ten. Dobra. Stawiamy, musimy napisać komendę. Oj, przepraszam. Komendę. Piszemy give qs strukturę blok i klikamy gotowe. Mamy, robimy tak i nie, nie tak. Tylko tak zamknąć tak. I dobra, teraz jak klikamy to, pokazuje nam się takie coś. Musimy ustawić długość tego i musimy, żeby ten cały dom się zmieścił w tym. Na przykład o tak ja muszę 9, nie, nie pasuje, 12. O tak, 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 tak. Tylko że bardziej 11. 10. Co? Ja chciałam 10. 10. O. I ja sprawdzę, czy... O, no przeciąłem to. No. 6. Nie. 8. 10. 10. O, wilaże tam wszedł. Widzieliście? No i chyba tak może być. No i potem klikamy. Poczekaj. Co się z tym stało? Poczekaj. Coś z dachem się zepsuło. Widzicie? O, shit. Tutaj jest... Dobra, to są bugi, więc tym się nie przejmujcie. Więc klikamy. Tutaj możemy zapisać w pamięci, zapisz na dysk. Ja zapiszę na dysk. Klikamy, musimy nazwać budowlę. No ja nazwę dom spacja nie. Dom 2. I gotowe. I tak klikamy. I klikamy, przepraszam, klikamy zapisz i struktura zapisać. I potem możemy wyjść, usunąć ten blok. I idziemy do tej struktury, idziemy, gdzie ma się to zrekspić. Na przykład ja chcę zrekspić to w tym miejscu, ok? Więc klikamy nazwę budowli, którą zapisaliśmy. O nie, nie. Tu musimy kliknąć tryb, wczytaj i nazwa budowli, czyli że dom 2. 2.
I R2. Tak jest, tak pokazuje. To jest ustawienie domu, gdzie jak się zrekwił. Teraz klikamy czytaj. No i mamy dom. I pokażmy. Takie same jest, takie same. Więc, oj, poczekajcie. Więc możecie robić tak samo, bo ja też i możecie różne, różne, różne budowle napisywać. I ja na przykład zapisałam o tym i żeby na przykład wychodzicie z gry, nie pamiętacie, pamiętacie oczywiście, idziemy i możemy tak robić, patrzcie, na przykład jest tak daleko i pokazuje nam, ja tak nie mogę, bo tam mamy kolejny dom, na przykład chcecie tu, ale jest śnieg, nie martwcie się, klikamy tak, pokazuje nam nazwa budowli, ja nazwałem dom, stary dom, tak, oj, przepraszam, muszę tryb czytaj, no i jest, no jest. I klikamy w czytaj i mamy ten dom. Proszę bardzo, mamy ten dom. Nie ma, jak widzimy, nie ma środku śniegu. I tutaj jest tak fajne, że na przykład jak macie dach, to ci odcina. No i tak. Możemy na przykład tak samo stajnią z tym domem, o tym najpiękniejszym, nawet z wioską villagerów. Tak. To jest fajne. Dopiero to dzisiaj odkryłem. I nie przejmujcie się tym, bo ja tam na parku robię. Nawet ze sklepem. Niedokończony sklep. Tutaj próbowałem redstone'em coś zrobić. Dobra, więc dziękuję Was za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę i pa pa.